Robert, Mila i Michał razem ze mną. Witam Was serdecznie, żebyście Państwo wiedzieli, jak długa była dyskusja przed <laughs> naszym nagraniem. To pewnie byście się złapali za głowę, a to tylko dowód na to, że dwa dni konferencji A I Impact będą i są potrzebne. Będziemy rozmawiać o sztucznej inteligencji w różnych wymiarach. Pierwsze pytanie do Ciebie, Robert. Czy można być liderem, w sensie człowiek, czy może być liderem w sztucznej inteligencji?
Może i powinien, taką postawę powinniśmy przyjąć, ze względu na to, że edukuję biznes, między innymi też jak być liderem, to to, co mogę powiedzieć, to to, że każdy z was może być liderem, niezależnie od pełnionej roli w organizacji i działu, czy to jest H R, czy finanse, czy marketing, czy jeszcze inny dział. Otwartość wobec tej technologii i chęć jej poznawania może sprawić, że będziecie liderami tej zmiany, zmiany nieuchronnej w biznesie, co pokazują dane, nie będę ich przytaczał, natomiast dobrze, to niecałe, z lutego dane są takie, że niecałe dwadzieścia, niecałe dwadzieścia pięć procent firm podchodzi już dość w sposób zaawansowany i buduje swoją przewagę konkurencyjną w oparciu o A I w Polsce.
A to ważne, przytocz. To mówi, że można być liderem, niektórzy pewnie jeszcze w to wątpią. Pytanie, jak do tego dojść i jak rzeczywiście znaleźć w tej sztucznej inteligencji swoje miejsce i siebie odnaleźć w tym, Mila.
Przede wszystkim przełamać opór, przełamać jakąś taką obawę. Sztuczna inteligencja, szczególnie ta generatywna sztuczna inteligencja, czyli to, co w tej chwili mamy dostępne powszechnie, czyli czat G P T cztery, DALL-E, Midjourney, wszystkie te narzędzia, które po prostu możemy sobie, po nie możemy sięgnąć, znoszą ogromną ilość ograniczeń, którą mieliśmy do tej pory. Teraz nie potrzeba mieć umiejętności technicznych. Moja mama, moja rodzina, moi pracownicy, oni wszyscy po prostu dostali laptopa na kolana na zasadzie masz, to jest czat G P T cztery, po prostu piszesz, używasz. Językiem programowania staje się język naturalny. Nie musimy już być informatykami, żeby korzystać ze sztucznej inteligencji. <clears throat> Możemy też tworzyć dzieła sztuki, no może bardziej lub mniej udane, ale możemy spełnić swoją kreatywność właśnie dzięki różnego rodzaju narzędziom. Nie musi, niektórzy mają problemy, nie mają umiejętności manualnych, ale mogą już tworzyć. Możemy użyć potem drukarki trzy D, możemy tworzyć rzeźby, możemy się bawić, możemy eksperymentować, możemy próbować i to na tym eksperymentowaniu będzie się opierał rozwój. Bo to na zasadzie prób i błędów, używania też czata G P T cztery jako sparring partnera, który nam będzie weryfikował nasze pomysły, gdzieś tam będzie nam podpowiadał miejsca, w których możemy nad czymś się zastanowić. Nie bać się, próbować. Im więcej poznamy teraz narzędzia, my osobiście, nasi liderzy, my jako liderzy, my jako pracownicy, tym większe szanse nam to daje przez najbliższe kilka lat, żeby wejść w tą rewolucję przemysłową kolejną, obronną ręką prawidłowo i, i jakoś jak, i,
I nie być dinozaurem.
Z korzyścią i z korzyścią.
dokładnie nie stać się, nie, tak, nie da, nie stać się dinozaurem, z korzyścią skorzystać z trampoliny, wybić się do przodu. Fantastyczny czas dla nas, dla ludzi.
Brzmi to fascynująco, aczkolwiek niektórzy jeszcze z pewnym dystansem i przerażeniem do tego podchodzą.
Ogromnych możliwości.
Michał, ty się zajmujesz technologiami, właśnie jak kreatywnie podejść do tych nowych technologii i co dla siebie wziąć?
Znaczy, wydaje mi się, że każdy tą swoją rolę powinien zdefiniować, ale e, to, co powiedziała Mila w kontekście braku lęku i strachu, jest szalenie istotne. Nie bójmy się, bo historia chociażby naszego świata i rozwoju pokazuje, że no, zawsze było miejsce dla człowieka. Jeżeli rozwijaliśmy się technologicznie, jechaliśmy parę dni powozem konnym między Krakowem a, a Warszawą, potem jechaliśmy w, w trzy godziny, albo samolotem jeszcze szybciej. Dalej było miejsce dla człowieka na jego kreatywność. Więc wraz z rozwojem sztucznej inteligencji człowiek będzie w wielu aspektach zastępowany, ale będzie pojawiało się jeszcze miejsce na dalszą jego kreatywność. Więc ja patrzę na to właśnie z tej perspektywy, że każdy z nas powinien szukać swojej roli, nawet jeżeli nie, nie wytwarza technologii, tylko ją używa, tak, to może używać ją w taki sposób, jak, jak chce, gdzieś dokładając swoją pewną, pewną cegiełkę, bo zawsze na, na, na koniec dnia to miejsce dla człowieka zostanie, tak? No, miejsce na, ta kreatywność będzie pobudzona jeszcze bardziej, będziemy zastąpieni w iluś tam aspektach. Fajnie, tutaj odpoczniemy, ktoś za nas to zrobi, ale dalej będą klocki, które będziemy układać, jeszcze bardziej się rozwijając. Po to, żeby, jak sobie powiedzieliśmy, takie pytanie w rozmowach kuluarowych, żeby nasze życie było lepsze.
Wiele wątków będzie się jeszcze pojawiało. To była tylko mała dawka tego, o czym będziemy rozmawiać na konferencji, ale to z tych waszych odpowiedzi i wypowiedzi wysuwa się jedno, że nie będziemy mówić o sztucznej inteligencji versus, czyli coś w opozycji do biznesu, do człowieka, tylko teraz będziemy mówić sztuczna inteligencja i albo z rozwojem człowiekiem, z biznesem.
Możemy mówić o synergii człowieka ze sztuczną inteligencją, z takim naciskiem, że człowiek bierze w dużej mierze właśnie leadership i odpowiedzialność ponad sztuczną inteligencją.
I myślę, że najważniejsze, i to też będziemy na konferencji e, kultywować i, i przekazywać, że ona jest w tej chwili naj, najlepsza do tego, żeby wzmacniać wasze talenty, niezależnie od tego, e, drodzy uczestnicy, czym się zajmujecie w swoich organizacjach.
Przynajmniej na razie.
Ona naprawdę może zdjąć z was, trochę tak jak Michał powiedział, odium tych nudnych, powtarzalnych rzeczy i pozwolić wam otworzyć głowę na zupełnie inne, być może strategiczne myślenie o tym, co jeszcze dalej można w, wokół siebie w firmie poprawiać.
I tą puentą zapraszamy Was na konferencję.